No i witamy dzień drugi tak naprawdę. I właśnie dojeżdżamy na Ebisu, bo to jest główny cel naszej podróży w Japonii. Postanowiłem, że kupię sobie Gold Card. To jest taka karta wjazdu przez rok na Ebisu. Płaci się później 500 jenów tylko za sam wjazd. Można korzystać ze wszystkich torów, które są dostępne w dany dzień. Poniedziałek, żeby był korek na bramie wjazdowej, to już właśnie mówi o tym, ile tak naprawdę ludzi przyjedzie na to Matsuri, że to będzie po prostu pogrom.
Japońska jakość, JDM. JDM Super kurwa Crown Toyota.
To był znaczek Louis Vuitton, ale...
To była lampka. I się świeciła na zielono, jak miałeś prosto kierownicę.
Tam jest rev limiter, kurwa, na kierownicy.
No i mamy teraz tutaj nowy cennik na Ebisu i 1700 jenów jednodniowe wejście bez jazdy.
Thank you.
Arigato gozaimasu.
Chyba że brać tą jazdę?
Nie, jedź. Zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo. No jesteśmy całą naszą ekipą na Higashi. To jest najszybszy tor i najdłuższy na Ebisu. I właśnie wchodzimy do biura, gdzie można kupić właśnie Gold Card. Więc wchodzimy, kupujemy, pokażę Wam, jak wygląda cała procedura. Gold Card to jest taka, już jak Wam mówiłem, karta na rok czasu, że można być tak naprawdę codziennie na Ebisu i korzystać po prostu z całego tego toru. Wiadomo, my nie jesteśmy no, z Europy, więc nie będziemy tutaj tak często i ta opłacalność dla mnie jest taka minimalna. Czy jeżeli uda się przylecieć w maju i w październiku za rok, czy tam w listopadzie, to wtedy to się zwróci. Ale no tak mówię, pamiątka fajna dla mnie, więc już Wam pokazuję, jak to wygląda. I taki Gold Card kosztuje 120 tysięcy jenów. I fajna rzecz, że przyjeżdżacie sobie na Higashi, chcecie sobie posprawdzać czasówki, więc dostajecie po prostu od nich takie boksy, które mierzą czas. No zarąbiście ogólnie to wszystko wygląda, nie? Ale tak jak Wam pokazywaliśmy w wczorajszym filmiku, jeśli chodzi o ich biura i sklepy, no to widzicie, jak to wygląda.
Film, że nie wejdę do
No jesteśmy w samym centrum Ebisu w sklepie na Higashi. Właśnie Romek będzie mierzył jakąś bluzę fajną. Pokaż, Romek, bluzę.
Chyba to jest za dupna.
A nie, ten napis z tyłu, powiem Ci, że jest jednak to jest, z torami jest najfajniejsza.
A, pierdolę.
A, naprawdę. No i moje zakupy, nie? A czekajcie, jeszcze coś dobiorę. I mamy tego o, jeszcze się nagrywa, dobra. Mamy pierwszego gajzina, którego spotkaliśmy przez przypadek. <laughs> Nie, oczywiście z Tomkiem latamy cały czas razem. Zawsze nam daje swój nocleg w Adatarze. Dziękujemy Ci bardzo za to. Powiedz mi, jakie plany na ten wyjazd?
Przeżyć.
Przeżyć, co? Co dużo wynajmu?
Dużo wynajmów, dużo pracy, dużo ludzi i cały czas coś się dzieje.
Zapłać pierwszy, no. No jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie też się płaci za paliwo.
Total, total. No, to.
Tomek zatankował dla klienta i zobaczymy, ile ma hajsów w portfelu.
Tylko jeny są fajne, bo milion to wcale nie jest dużo, nie? <laughs> Przed denominacją pieniądze zawsze są fajne.
Ty, ale ty możesz mieć milionera.
Więc jeżeli chcecie naprawdę fajną wycieczkę i fajne motoryzacyjne przeżycie, jak zobaczycie sobie, śledzicie Goble na Instagramie, to widzicie, co tam się dzieje. Streeto, nie streeto, no Japonia pod jego rządami jest naprawdę niesamowita, nie? A ja właśnie odbieram swoją gold card. Uuu, pięknie. Arigato, dobra. O, tu, o, tu dokładnie. No i uwaga, no właśnie, teammate, dokładnie. <laughs> Pięknie. I startujemy teraz w zawodach razem z Tomkiem, więc jesteś przygotowany na piątek i na poniedziałek? Mentalnie?
Jestem.
Jesteś, no i bardzo dobrze.
Idziemy po wygraną.
I to też jest jeden z naszych kierowców, ale do niego się nie przyznajemy. I tu się chłopaki ze mnie śmieją, oczywiście zakupy potężne zrobione. Tak naprawdę już mogę resztę ciuchów wyrzucić z tego, <laughs> z walizki, że karta jest biała. Nie, karta jest, jak się nazywa, gold card, więc jest piękna, złota, mieni się. Niesamowicie, no, o, sorry, dobra. No, pamiątka, piątka.
Chcesz naklejkę?
Dostałeś naklejkę?
Zrobił biedne zakupy.
<laughs>
Za biedne.
Drift Matsuri! Uuu! Grzejesz go właśnie? Trzymaj do siebie do auta.
A gdzie? Jezu, gdzie? O!
Z uśmiechem będziesz jeździł.
Kurwa, zawsze.
Dobra. Rozdajemy areoniki, proszę bardzo. Od razu się lepiej wsiada, wiesz? Bo w tych autach tak jebie.
Tak, to pewno.
<laughs> Ty patrzcie to, nie? To jest mistrzostwo świata. Śrubokręcik wpierdzielony, ale tego i tak nikt nie ukradnie, nie? Mamy? Co masz? <gasps> Dawaj. Piękny jest ten. Piękny ten Mark, piękny.
Trzeba nowy zderzak założyć, wymyć go i będzie gitarka, nie?
Dawaj, gdzie masz ADBL-a?
Patrz jak w ogóle to ten.
Podobno jak się ADBL-em umyje taki zderzak, to trytytki znikają. <laughs> Jakie to są gruzy, ale to jest coś pięknego. A to auto już jutro będzie chyba w innym kolorze. Pewnie nie mogę tego nagrywać, ale nagrałem. <laughs> Co robisz?
Myj auto.
Myjesz auto? A czekałeś na deszcz, bo nie masz wody.
<laughs> No dokładnie.
A czym myjesz?
No czym? No tym.
Proszę bardzo. Ale jesteś przygotowany do wyjazdu, powiem ci.
Nigdy tak nie byłem.
Panie Romanie.
Panie Romanie, kurde.
A my tutaj oglądamy sobie naszego vloga z wczoraj, bo obiecałem, że będę wrzucał. Prawie codziennie pewnie się uda. Tu Michał robi, już maskę mamy założoną, przełożoną. Oczywiście nie mamy całego body, bo Gobla mnie oszukał i powiedział, że mama nie mam. <laughs> Ale siedzimy sobie u siebie w swoim garażyku i sobie grzebiemy, bo dzisiaj mamy dzień organizacyjny, świece wymienione, bo niestety za każdym razem świece trzeba wymienić, nie wiem z jakiego powodu, ale tak tu się wypalają.
Ty musisz.
Ja muszę, chyba to turbo jest za duże i to po prostu zdmuchuję i psuję, nie?
Zdmuchuję płomień ze świecy.
Zdmuchuję, tak, no.
Zdmuchuję się w ogóle pół świecy.
A teraz robimy jeszcze zamek i kupę innych pierdół, a przed chwilą się dowiedzieliśmy, kupę, no.
I kupę.
A jeszcze się dowiedzieliśmy przed chwilą, że ten garaż jest do wynajęcia w momencie, w którym przyjechał gość i sobie go wynajął. I to było dzisiaj, niestety z Romkiem musimy jeszcze poczekać na nasze nowe miejsce, nie?
Trzeba się rozbudować.
Trzeba się rozbudować, bo brakuje nam jednego garaża jeszcze na Ebisu.
Garażu.
Garażu, no garaża powiedziałem.
No mam. Coś myślałem, że mogłem coś zrobić jeszcze przy aucie.
Nic, dzisiaj już nic. I co, jak ci idzie?
Świetnie.
A to masz oryginalne mocowanie, czy musieliśmy dorabiać?
Oryginalne.
Patrzcie, co jest najfajniejsze tutaj w tej Japonii, to są skrzynie biegów, nie? Sypią się jak... Ostatnio że to jest niemożliwe, nie? Wysypały się chyba wśród naszych ekip, nie wiem, z 5 takich, 6 takich skrzyni i cena już oczywiście poszła w górę.
Skrzyni.
A co ja powiedziałem? Skrzyni. No, parę skrzyni, czy co? No, co, co się mnie czepia, synek, nie? A jeszcze jak ja kupowałem, nie wiem, z 2 lata temu tą skrzynię do siebie, bo też mi się oczywiście wysypała, znaczy oczywiście, no. Japonia jest tania, warto jest przyjeżdżać, nie? Ale ogólnie też mi się wysypała, no to płaciłem 7 tysięcy chyba złotych.
Ale wierta.
Nie, nawet nie całe 7 tysięcy złotych za nową skrzynię z Toyoty w pudełku Toyota, no ale już poszła cena w górę, już gdzieś koło 10-11 tysięcy kosztuje 300.
To teraz jest poprawiona wersja po prostu tej skrzyni.
Tak, jest w lepszym pudełku, nie?
Ty miałeś po prostu prototyp.
No. Idź z drugiej strony, no. I dostaniesz teraz w łeb, nie?
Kurwa.
Ale co ty robisz? No
No nie, to nic się nie stanie, no trzymaj maskę. To nie w tą stronę.
Wyginasz to, stary.
I co, udało się, czy nie?
Zamknij teraz.
Zamknięte.
Tadam!
Ale ciekawe, dobra, ty, a weź to teraz otwórz,
Nie, bo ja to zamykałem.
Teraz się otwórz, kurwa, no.
nie? No. No i tu wszędzie się naprawiają wozy oczywiście, no bo tak to musi być. Tam coś Roman jeszcze kombinuje, no a ja tutaj sobie właśnie, znaczy ja, teraz Michałek mi zmienia właśnie body. Już zdążył odkręcić jeden element, maska założona. No i zaraz zobaczymy, o ile to będzie poszerzone, jakie będziemy chcieli.
Grill pomalowany.
Aha, o, jeszcze właśnie malujemy grill. To jest moja stara maska połamana cała, grill na czarno pomalowany. Wyjedziemy prawie nówką. O, pokaż, przyłóż to. To nie ta strona.
Nie da się.
Nie da się. Fajny młotek.
Wszystko jest młotkiem, jeśli jesteś odpowiednio odważny.
A to jest kogo grzechotka? Nasza?
Nie.
Nie. To możesz klepać. No i kolejne auto na warsztacie. Wjeżdża Romka Mark II i robimy... O! Tam zobacz, się nie oprzesz zaraz. Patrzcie, jaki garaż jest przegenialny. Patrzcie, jaki jest... Nawet się nie da do niego wjechać, nie? <laughs> Nie, będziemy robić czujnik temperatury oleju, bo wydaje nam się, że auto się czasami grzeje. Przynajmniej temperatura wody idzie nam za bardzo do góry. I jeżeli będzie taki problem jutro, no to będziemy po południu zmieniać miejsce położenia chłodnicy oleju. No to takie pierdoły. A cegła tam w garażu u kolegów i próbuję dopasować przedni zderzak do mojego auta.
Działamy dalej. Piękny dzień dzisiaj ogólnie. Dużo, dużo zrobione.
Dużo jazdy.
No jazdy dzisiaj nie było, no. <laughs> Chyba że tym Crownem, nie?
Crownem. Póki co to tylko ja tym jeżdżę. I Raczko.
Piękne to jest miejsce tak naprawdę, że można sobie, wiecie, przyjechać, porobić sobie przy swoich samochodach. No na szczęście mamy, no inaczej, mamy tyle szczęścia, że mamy taki garaż, bo dzisiaj nam padało prawie przez cały dzień, czy tam kropiło. Tak, dzisiaj bez jazdy, no. O, a tam szczęśliwy kierowca, patrzcie, tak wygląda kierowca. O, jest i Michał. No i wczoraj was informowaliśmy, z jakiej wypożyczalni mamy auto, no ale oni mają tutaj błąd w nazwie. <laughs> Nichua! <laughs> A kurde, vlog będzie dobry. Ty biały, a i teraz jesteś prawdziwy biały człowiek, nie? Ciąłeś laminaty?
Nie.
<laughs> Nichuja!
Arigato!
Patrzcie, coś niesamowitego. Jaka glebunia. Czekaj, zobaczymy, czy to się w ogóle pali, nie? <laughs> Patrz, pali się. <laughs> Jakbyście chcieli kiedyś okleić auto, zapraszamy.
Ja już ściągnąć oklejkę.
A ja to będę kurwa później musiał w Polsce wszystko poprawić.
Patrz.
Patrz.
No i patrz, tak, i tu, tak.
No tu poszedł znowu z lakierem.
Nie! Tu to klej zostaje, nie możesz tak robić, bo klej.
Nie, tu lakier spaliłem, no lakier.
Tu jest klej zostawiony. To jest klej.
A jest, no, no.
Chujowo tak, nie możesz tak robić, musisz to ściągać tak na zimno. Albo sobie to trochę podgrzewać, a nie tak, bo ci cały klej zostaje.
Ale masz czyste auto, ja pierdolę.
A jak ja mam czyste ręce, patrz.
Michał.
Bo to klej ci zostaje, będziesz się wkurwiał później z tym. Bo APC nie zejdzie.
Nie, zostawię to. Ha, ha.
Co dalej ciepłe?
Ciepłe.
Dobrze, szyba nie jeba.
Wyłącz już to przecież kurwa nie...
Czekaj, kurwa.
Wiesz, ale wiesz, ile będę miał później?
Czekaj, kurwa.
Wiesz, ile będę miał...
Na pewno.
Po rękach mu pal.
Pali. Czekaj. Tutaj, Pawełku, trochę.
Wiecie? No próbujemy jakkolwiek to wciągnąć.
No.
Dobra, czekaj.
Robimy miejsce na Gobla and Friends.
Dobra.
Kurwa, nie znowu nie włożę naklejki.
Co ty? Ja pierdolę, jaki ty miałeś ładny wóz.
To jest o. To jest petarda, patrzcie. No.
Ale śmierdzi jak uja się nalepki, nie?
Okej. Może tak być.
Ej, teraz będziesz zwykłym białym chaserem na Ebisu.
Okay, so I'm going to.
O! Safety glass.
Safety first.
Safety glass.
Safety first.
Dajcie nagrać, nie? No, jesteśmy z Romkiem po pierwszym dniu. Nie, oczywiście nie jeździliśmy, tylko przygotowaliśmy sobie samochody. Co ci, Romek, zostało do zrobienia jeszcze w aucie?
To samo co dzisiaj rano.
No super, super są z tobą pytania i odpowiedzi. Okej, dzięki, do jutra.